Dzisiaj powiem wam praktycznie wszystko, co warto zrobić i co trzeba wiedzieć, zanim zdecydujecie się przejść na Linuxa. Będzie trochę porad dla nowych użytkowników, trochę ostrzeżeń, ale też kilka tipów, które mogą zaoszczędzić wam czasu. A więc co warto zrobić? Zacznijmy sobie może od najważniejszej rzeczy. Musimy zastanowić się, do czego używamy komputera, bo to pomoże nam określić, jakich dystrybucji mamy szukać. Na przykład jeśli używacie komputera głównie do gier, mamy distra takie jak CachyOS, Nobara bądź PikaOS i ich kierunkiem jest wydajność oraz przygotowanie niemal wszystkiego, co ułatwi wam granie już od początku. CachyOS w swojej aplikacji ma taką opcję jak instalowanie pakietów gamingowych, a jeśli się nie mylę, Nobara oraz PikaOS mają te rzeczy od razu po instalacji. Jeśli jesteśmy już przy temacie gier, to zobacz, które jak działają i tutaj możemy posłużyć się stroną ProtonDB. Jest to strona, gdzie użytkownicy oceniają grę pod kątem działania oraz można znaleźć sporo tipów odnośnie większości gier. Wspomnę jeszcze tylko, że gry tego typu jak Fortnite, Valorant czy LoL nie będą działać, dlatego że posiadają antycheata. Przejdźmy teraz do kwestii programów. Jak wiecie, jakaś część z nich nie działa na Linuxie. Musimy najpierw znaleźć, czy nasze programy w ogóle na nim są dostępne. Jeśli nie, to będzie trzeba poszukać alternatyw bądź odpowiedników. Przykładem może być chociażby pakiet Adobe. Tych programów na Linuxa nie udostępniają. Jakakolwiek próba odpalenia ich w systemie Linux trochę mija się z celem. Warto spojrzeć na ich alternatywy. Photoshopa może nam zastąpić, przynajmniej w jakimś stopniu, GIMP i Krita, ewentualnie przeglądarkowa Photopea. Z kolei Premiere Pro myślę, że DaVinci Resolve. Chociaż i tutaj znajdzie się problem chociażby przy instalacji, co spokojnie jest do ogarnięcia. Mamy też problem z kodekiem H264 w darmowej wersji, ale jeśli zakupimy DaVinci, ten problem znika. Kolejną kwestią jest wybór środowiska graficznego. Tutaj również mamy sporo opcji do wyboru. Osobiście na początku skupiłbym się na dwóch z nich. Pierwszym jest KDE Plasma, która może przypominać zbliżony interfejs do Windowsa, ale również pozwala dostosować nam niemal wszystko. Osobiście sam jej używam od dłuższego czasu. Drugim jest GNOME i jego, nazwijmy to, filozofią jest prostota i ma być to środowisko gotowe do pracy już po zainstalowaniu. Posiada minimalne ustawienia dostosowania, gdyby nie społeczność. Mamy masę stworzonych wtyczek do GNOME, które pozwalają nam nieco zmienić działanie i wygląd tego środowiska. Ten punkt nie jest konieczny, ale myślę, że komendy są dość przydatne w Linuxie, chociażby z tego powodu, że bardzo często szybciej je napiszemy, niż znajdziemy coś poprzez graficzny interfejs. Warto też pamiętać, że każdy program ma opcję pomocy i można to znaleźć z pomocą tej komendy. Co warto wiedzieć? Trzeba pamiętać, że Linux to nie Windows, może go chociażby z wyglądu przypominać, ale są to dwa osobne systemy, które mają nieco inną filozofię, jeśli mogę to tak nazwać. Windows ma być do wszystkiego, a z takimi rzeczami wiadomo, jak może być. Z kolei Linuxa może skonfigurować sam do własnych zadań. Jak wiemy, Linux ma od groma dystrybucji, ale tak naprawdę większość z nich opiera się na tych napisanych od zera, a tych mamy może kilkanaście, Arch Linux, Fedora, Debian. Myślę, że to jedne z tych, które najbardziej możecie kojarzyć. I właśnie one są często podstawą innych dystrybucji. Przykładem może być CachyOS, który bazuje na Archu, Nobara, którą bazą jest z kolei Fedora, a na Debianie bazuje chociażby Ubuntu. Warto wybrać przynajmniej na początku dystrybucję, która oferuje od razu sterowniki Nvidia. Co prawda można je w każdej dystrybucji, która ich nie posiada, doinstalować, ale raczej obstawiam, że większość użytkowników, którzy dopiero przechodzą, nie chcą się z tym bawić. A mówię to dlatego, że większość z nas posiada kartę Nvidia, a z nimi na Linuxie bywało różnie. Ale aktualnie myślę, że jest całkiem dobrze, przynajmniej w porównaniu do tego, co było. Kolejną rzeczą, którą warto wiedzieć, jest to, że Linux, tak jak wspomniałem wcześniej, pozwala nam dostosować dosłownie każdy element systemu. Od modyfikowania samego jądra aż po wygląd. To pozwala nam panować nad każdym procesem komputera, jak i stworzyć sobie własne workflow. Ostatnim punktem na dziś jest to, że chcąc przetestować jakąkolwiek dystrybucję, możemy nagrać ją na pendrive, załączyć i przetestować z USB, nie instalując jej, co jest moim zdaniem mega fajnym rozwiązaniem. Możecie sobie zainstalować taki program jak Ventoy i wrzucić od razu kilka dystrybucji na jednego pendrive'a. Oczywiście ich ilość zależy od miejsca na tym pendrive'ie. Jeśli chcesz przejść na Linuxa, przygotuj się, sprawdź swoje programy, wybierz środowisko graficzne i pomyśl, jak chcesz korzystać z komputera. Linux może być najlepszą decyzją w twoim komputerowym życiu, ale tylko wtedy, gdy zrobisz to świadomie. I yo!